Witajcie. W niedzielny, piękny poranek witam Cię z radością i pragnę zaprosić do niedzielnej dobrej myśli. Będzie dzisiaj o lampie, będzie o oliwie, o naszym spotkaniu z Jezusem, a ostatecznie będzie o miłości. Wsłuchajmy się w dzisiejszą niedzielną Ewangelię. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział swoim uczniom tę przypowieść. Podobne będzie Królestwo Niebieskie do dziesięciu panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. Pięć z nich było nierozsądnych, a pięć roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły z sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w swoich naczyniach. Gdy się Pan opóźniał, senność ogarnęła wszystkie i posnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: oto Pan młody idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy, a nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swoje oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł Pan młody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. Nadchodzą w końcu i pozostałe panny, prosząc: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Z Jezusem spotkały się tylko te panny, których lampy płonęły. Lampy, czyli bardzo prawdopodobne jakieś wielkie drewniane kije owinięte szmatą, nasączone oliwą. Z Jezusem spotkały się tylko te panny, które zadbały zarówno o swoją lampę, jak i o oliwę. A więc było potrzeba i jednego, i drugiego. Najczęściej tak interpretujemy tą lampę i oliwę na zasadzie, że lampa jako coś stałego, trwałego. Lampa, mm, lampa to nasza modlitwa, nasze praktyki pobożne, nasze bycie w kościele. Lampa to nasza wiedza religijna, to znajomość nauki Kościoła, to pewien kręgosłup moralny, pewne zasady, które mamy, których się trzymamy.
A oliwa to coś bardzo ulotnego. Oliwa to coś, co jest konieczne, ale jest nietrwałe, o co nieustannie na nowo trzeba zabiegać, bo szybko może się skończyć, szybko można, można powiedzieć, się zużyć. Oliwa to zasadniczo miłość. A więc, moi drodzy, mm, zauważmy, potrzeba jednego i drugiego. Potrzeba y, tego fundamentu. Y, tego fundamentu, który, jak wierzę, może jest mocny w twoim życiu. Y, wszelkich praktyk, y, które gdzieś w sobie wypracowałeś, wyrobiłeś, których się trzymasz. Y, potrzeba wiedzy religijnej, y, którą staramy się na różne sposoby w sobie umacniać, pogłębiać, poszerzać. Ale zasadniczo to wszystko musi iść w służbie miłości. A więc zasadnicza kwestia, to można powiedzieć bardzo oczywiste, rozbija się o to, co naprawdę jest w moim sercu. Muszę dbać tak samo mocno o jedno, jak i o drugie. To musi iść ze sobą w parze. Tylko wtedy faktycznie spotykam się z Jezusem. I myśląc o tej oliwie miłości, chcę Ci tutaj powiedzieć o miłości jako o sposobie na życie. Tu nie chodzi o miłość jako jakiś ekskluzywny produkt, który masz w sobie i który dajesz tylko wybranym. Nie, mówimy o pewnej filozofii życia. Mówimy to o drodze miłości, na którą chcę wejść i którą chcę kroczyć, na której czasami zasnę, na której czasami upadnę, gdzie czasami ten ogień przygasa, bo mi tej miłości brakuje. Ale mówimy tutaj o myśleniu, gdzie idąc na modlitwę ja myślę, Panie Jezu, ucz mnie kochać, bo ja chcę żyć miłością. Chcę być człowiekiem, który idzie przez życie i kocha. Ma w sobie oliwę miłości. Mieć w sobie oliwę miłości. I mając ją w takim życiu, na takiej drodze miłości, faktycznie spotykam się z oblubieńcem. Faktycznie spotykam się z Jezusem. A więc fundament, a więc lampa, a więc to wszystko, w czym trwam, czego się trzymam, a jednocześnie dostrzeganie tego, co czasami tak ulotne, niejednokrotnie może być niemierzalne. Czas modlitwy mogę zmierzyć, wyznaczyć zegarkiem. Miłość jest czymś tak bardzo, tak bardzo mimo wszystko ulotnym, mimo wszystko niemierzalnym. A jest tą rzeczywistością, która ma coraz bardziej wypełniać moje serca. Mam stawać się człowiekiem coraz bardziej wypełnionym łaską, wypełnionym miłością. Nie mam, mam kroczyć taką drogą życia, która coraz bardziej wypełniona miłością i w takim życiu, takiego życia pragnąć, do takiego życia dorastać, takiego życia się uczyć, o takie życie się mierzyć, mierząc się z własną słabością, o takie życie mierzyć się na modlitwie, wołając nieustannie: Panie, Do takiego życia mnie uzdalnij, bo ja pragnę żyć miłością, pragnę dawać miłość, pragnę być człowiekiem wypełnionym Twoją miłością. I wtedy faktycznie w tym życiu spotykam się z Jezusem. Yy, dlatego takiej niedzieli i takiego Bożego Tygodnia chcę Ci życzyć. Tygodnia, w którym będziemy pragnęli być wypełnieni miłością i będziemy wołać do Pana: Panie, ucz nas takiej miłości, by nasze lampy płonęły, by ludzie widzieli ten ogień miłości i bym ja, płonąc Twoją miłością, faktycznie żył z Tobą. Dobrej, Bożej, błogosławionej niedzieli.